Kiedy czytasz o jakimś miejscu w Biblii, to sprawdź, co się tam wydarzyło. Kiedy dzisiaj słyszymy takie hasła jak Westerplatte, Monte Cassino, czy takie nazwy jak Las Vegas albo Nowy Jork, to pewnie z czymś nam się to kojarzy, przynajmniej powinno się nam kojarzyć. Albo na przykład y, słowo Betlejem, Betlehem. Y, Każde miejsce ma swoją historię i ma swoją reputację i ma jakieś swoje znaczenie. I tak samo jest z biblijnymi miejscami. Więc kiedy czytasz w Biblii jakieś opisy, jakieś nazwy miejsc, warto zorientować się, co tam się tak naprawdę wydarzyło. Dla nas większość tych starożytnych miejsc, o których czytamy, nie ma znaczenia, ponieważ bardzo mało wiemy o tej historii i jakby nie chcemy się dowiedzieć, a to wielka szkoda. Pisarze biblijni podrzucali te nazwy miejsc co chwilę i wspominali o nich często takim mimochodem jakby, że jakaś postać udała się z jednego miejsca do drugiego i zrobiła to i to w określonym miejscu i te nazwy są podawane, bo to są takie, takie dodatkowe telegrafy, jakby przekazy, takie szybkie przekazy, takie zdjęcia, które mówią czytelnikom, powinny mówić czytelnikom coś, coś więcej na ten temat. Jak sobie pomyślisz e, na przykład o miejscu, w którym Pan Jezus powiedział, że, że na tej skale zbuduje swój kościół i to była Cezarea Filipowa i powiedział to w pobliżu góry Hermon, no to zachęcam cię do tego, żebyś, e, żebyś dowiedział się, dowiedziała się, co to było za miejsce, jakie miało znaczenie, co tam się działo, kiedy Pan Jezus powiedział, ja zbuduję mój kościół i bramy piekielne go nie przemogą. Sprawdź sobie, co to było za miejsce, Cezarea Filipowa, Góra Hermon, co tam się znajdowało, czym była to góra, czym była ta skała, która tam, przy której Pan Jezus te rzeczy wypowiadał. Więc te geograficzne znaczenie jest ogromne i te miejsca opisane w Biblii mają znaczenie, więc odkrywanie tego pomoże ci dotrzeć do myśli, tej, tej prawdziwej myśli autora i tego, co tak naprawdę Duch Święty chciał nam więcej przekazać.